Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam na vlogu. Zaczęłam tego vloga w sobotę dość późno, bo jest godzina siedemnasta trzydzieści. E, wstałam, słuchajcie, po ósmej chyba czterdzieści, więc jak tylko wstałam, to wiecie, standard. E, wyprowadzka młodego, powrót, a bieg, trening trzydziestominutowy, a później przyszła teściówka, bo chciała kilka rzeczy zabrać, bo jutro mają wyprzedaż gażero, gaża, garażową, także dam jej kilka rzeczy, które chcę sprzedać ja. Potem jak napiłyśmy się kawy, to zrobiłam jeszcze godzinny marsz. Potem e, przeczytałam chwilę książkę, a później zasnęłam. E, I później jak już wróciłam, słuchajcie, to przyszła e, telewizja mojej mamy, e, kanał cyfrowy, Kanal Plus, jakoś to się tak nazywa. E, także przyszło, więc pojechaliśmy do mojej mamy jej to zrobić. I powiem Wam, że byłam w szoku. Wszystko poszło pięknie, ładnie. Wszystko po prostu podpinałam ze starego dekodera Polsatu. Wszystkie kable, antena, wszystko to samo było pod Cyfrą Plus. Podpięłam i wszystko działa. Napisałam do pana, od którego kupiłam, żeby mi aktywował kartę, bo to on aktywuje kartę. I jak on mi zaktywował kartę, pojawiło mi się na dekoderze, że dwie godzinki to może trwać wszystko, ale gadałam, siedziałam, gadałam z mamą, słuchajcie, pięć minutek, wszystkie kanały, wszystko działa, także super. I stamtąd miałam jechać kupić prezent e, dla mojej menadżerki, bo miała urodziny wczoraj. E, jak byliśmy w Aździe wczoraj, kupiłam kartkę i torbę. Ale napisała do mnie Kasia, że skończyła wcześniej dziewczynę przede mną, także czy chcę być wcześniej. Więc stwierdziłam, że zamiast na szybko kupować prezent, jadę szybko na rzęsy, a sklepy są otwarte do dziewiętnastej, także zrobię sobie zakupy po. I teraz właśnie idę do centrum Dunstable. Nie wiem, gdzie jest Andre, bo nie odbiera telefonów. Eee, więc nie wiem. Opcja jeden zasnął. Opcja dwa gra i nie słyszy, że dzwoni telefon, bo skończyłyśmy rzęsy wcześniej. Opcja C e, poszedł na masaż i nie odbiera, ponieważ ma ten masaż. A jeżeli poszedł na masaż, to pewnie poszedł o piątej do szóstej. Także może oddzwoni. Tak czy siak, ja już jestem w połowie drogi do sklepów. Tutaj e, głównie chodzi mi o T K Maxx, więc pójdę sobie tam, zrobię zakupy. Ale mam nadzieję, że zrobię zakupy, że znajdę co chcę. No i jeżeli do tego czasu Andrzej nie wstanie albo się nie znajdzie, to biorę taksówkę, a jak się znajdzie, no to po mnie przyjedzie. Także zobaczymy. Pamiętam, że dzisiaj wybieramy sobie osobę, która wygrała rozdanie, także wszystko będzie w późniejszym czasie na tym vlogu.
Kochani, teraz witam się już z Wami z auta. Jest mega późno, jak na to, o której wyszłam z domu. Jest godzina dwudziesta. E, odnalazł się mi mój mąż. Tak jak myślałam, był w... u mechanika był. Buster płacze, bo Andrzej poszedł nam po e, rybę z frytkami. E, I ja za ten czas sobie doszłam do centrum, do Dunstable. E, byłam w T K Maxx. Andrzej właśnie do mnie wtedy doszedł. E, I pokażę Wam, co kupiłam. Dlatego pan, on jeszcze nie wie, ma dwie nowe zabawki. E, jedną od taty, drugą od mamy, bo nie mogliśmy się zdecydować, którą, więc stwierdziliśmy, że jedna e, na osobę. Pokażę Wam w domu. Później stamtąd zajechaliśmy do B M A, ponieważ nie mam takich przysmaków z tych, które mu daję zawsze rano, zanim wyjdę do pracy, a potem jeszcze do Funfoodsa. Potem wróciliśmy, zabraliśmy młodego i byliśmy właśnie na spacerze, wracamy z tego spaceru, bo jutro no nie damy rady z nim wyjść na długi spacer, Andrzej z nim tylko wyjdzie, wiecie, na, na normalne, że tak powiem, miejsce. Więc dopiero wracamy, jest godzina dwudziesta. Nie jedliśmy nic od rana. Ja rano zjadłam, słuchajcie, na śniadanie jednego kotleta schabowego z mizerium. No i tyle. No, a jest godzina dwudziesta, więc czuję mocno, że jestem głodna. I mamy tutaj bardzo dobry fish and chips. I właśnie Andrzej nam kupuje. Fajnie, bo już nie ma kolejki o tej godzinie, bo normalnie to tu się tyle czeka, że to jest masakra. Wrócimy, zjemy, ja Wam nagram, co kupiłam i idę się kąpać. I już stwierdziłam, że biorę ze sobą laptopa na górę i włączę Wam, wiecie, i będziemy sobie wybierać zwycięzcę konkursu. Postawię laptopa, nie będziecie mnie widzieć nago, nie bójcie się. I będziemy nagrywać, kto wygrał, bo po prostu nie chce mi się jeszcze później iść kąpać. A ja i tak się kąpię z laptopem. Będę miała też nową książkę. Słuchajcie, przeczytam nową książkę Marcela Mossa a propos książek. Dom do wynajęcia. I nie wiem, co się stało z tym autorem. Jest to lepsza książka od tej poprzedniej, którą czytałam, ale to jeszcze nie jest to. To nie jest Marcel Moss. Gdyby nie to, że była podpisana książka, gdyby ktoś mi dał tą książkę, w życiu bym nie powiedział, że to jest on. Wymyślił bardzo głupie, no końcówka była beznadziejna, no nie, no nie. Lepsza niż poprzednia, ale no też nie polecam niestety. A teraz biorę się za romans motocyklowy. Zobaczyłam, także mam nadzieję, że będzie fajna. Opinie są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, także zobaczymy, w której pięćdziesięciu procentach ja będę. A tak jak mówię, Andro właśnie widzę już, że mu pan czy pani tam robi. Spotkamy się w domku, pokażę Wam na szybko prezent dla menadżerki, też jest kupiony, dla siebie też kupiłam prezent i um, idę się kąpać z winkiem. Tak, mam jeszcze trochę wina, także jak już idę po całości, słuchajcie, czyli nie było diety przedwczoraj, nie było diety wczoraj, nie ma diety dzisiaj i nie ma diety jutro, ponieważ jutro jest i pub, i idziemy do restauracji znowu.
Pięć dni pod rząd, trochę lipa. E, to nie jest tak, że się objadłam nie wiadomo czym, jakimi słodyczami, ale jednak te posiłki są większe, cięższe. Także, także no. Ale dobrze, chociaż ruch jest, chociaż jutro nie będzie, jutro trening odwołany, e, bo szósta trzydzieści równo mamy stolik, a ja o szóstej kończę pracę, także to będzie taka, wiecie, szybka akcja bastuś. Ale spoko. O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Mówiłam Wam, że będę szczera, że ja nie jestem cały czas, nie żyję tą dietą. Powoli, powoli. Dlatego też e, ja sobie dałam e, do września pięć kilo i kilka osób mówi, o Boże, pięć kilo, przecież to można w miesiąc schudnąć. No można, ale ja nie jestem e, fit, nie jestem nie wiadomo jak sfiksowana na tym punkcie. E, lubię jeść. Także jeżeli mam takie pięć dni, czy tam cztery, nieważne, pięć, cztery dni, że faktycznie jem troszeczkę inaczej, no to jem. A że wino jest, to już trzeba sobie dowalić do końca. Tak. E, dobra, widzimy się w domku. A i w ogóle Polska wygrała, oglądałam cały czas na, e, na telefonie mecz Polska-Niemcy i pierwsze dwa sety były przegrane, ale ja nie, nie poddałam się, wierzyłam w naszych chłopaków i koniec końców trzy dwa. Także super, super, super. A, a najlepsze jest to, że jutro gramy mecz, jak ja wyjdę z pracy, więc będę go oglądać w samochodzie. W samochodzie powinnam być na drugim secie. Pierwszy set będę oglądać, zanim wyjdziemy z pracy, bo to już jest końcówka, także spoko. E, I trzeci set będę oglądać w restauracji, tak po cichu sobie dam, bo będą sami Anglicy i będę e, oglądać. Jezu, myślałam, że ktoś do chce podnieść. Powiem Wam, aż się przestraszyłam, bo tam jest taka ćpunka, przepraszam, że tak mówię, ale no ćpunka, e, która żebra o kasę i przed chwilą szła w tą stronę, ale na szczęście się no, cofnęła. Także dobra, kończę i widzę się z Wami w domku. Boże, jakie mam piękne rzęsy. Jestem, słuchajcie, jestem w domu, jestem na schodach i przyszłam do Was, tak jak mówiłam, pokazać Wam, co kupiłam. Ale zanim Wam pokażę, co ja kupiłam, przysmaków Bastera z B and M nie będę Wam pokazywać, to są te same, czyli tam, wiecie, słodki ziemniak, kurczak, e, wzięłam coś nowego z kaczki, ale nie będę pięćdziesiąt razy, wiecie, pokazywać e, tych samych przysmaków. Ale chciałam Wam pokazać, jaki prezent dostałam od mamy. Zobaczcie, jakie to jest zajebiste! E, oczywiście jest to zestaw na ogród, e, którego jeszcze nie mamy, ale mieć będziemy. Jak wiecie, mamy nowy stół, który czeka w garażu. E, myślimy cały czas nad krzesłami. Szukam bardziej ofert e, gdzieś na promocji. E, nasze krzesła są ok, ale te poduszki jednak nie. Ciężko jest je dobrać, a same poduszki są tak samo drogie jak krzesła, także no. Są tutaj cztery szklanki, które są z plastiku. Duże, piękne i zobaczcie, kiedy mają fajny motyw. E, mega. I są duże i to, to jest metalowe tutaj, tak, no przepiękne to jest. Przezajebiste, strasznie mi się to podoba.
Mega. Także taki prezencik dostałam je od mamy. Mega. A teraz co mamy tutaj w siatce z T K Maxxa? E, oh my god. E, jedną z rzeczy, które kupiłam na mojej... O Jezus, prawie że się zgniotło. E, jest to ręcznie robiona bakława z miodem, czekoladą i e, orzechami, żeby miała coś słodkiego. Do tego było tak ciężko, słuchajcie, mogłam jej kupić jakiś duży zestaw za dziewięć funtów, powiedzmy, wiecie, wielki, który wygląda jak paka, ale bardzo brzydko wyglądająco, albo taki mniejszy za jedenaście funtów i jest tutaj shower gel i body lotion, ale mi się tak spodobały te butelki, są tak piękne, no po prostu boskie. Także będzie miała ten zestawik, do tego będzie miała bakławę, bakława to się mówi tak, i do tego wzięłam jej świeczkę. Zobaczcie, jaka świeczka, waniliowe latte. I ja wiem, że ona czasem sobie właśnie robi. E, w ogóle zobaczcie, to wygląda, jakby był kubek i jest waniliowa latte. E, I taki zestawik jej po prostu dam. Ale jak już kupowałam jej, to nie mogłam sobie nie kupić. Ja sobie wzięłam pumpkin spice latte. Wiecie, jak to pachnie? I Jezu, będę oczywiście zaraz palić. O Jezu, ale tak, no to jest petarda. To jest petarda. A jako że my nie mamy lata, mamy wiosna, lato, nie, wiosna, jesień powiedzmy. O Jezu, to pachnie taką słodką kawą, właśnie typo, no pa, nie, nie. Żałuję teraz, że nie wzięłam sobie też waniliowej, ale one jeszcze nie uciekną. I one są bardzo tanie, słuchajcie, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. O Jezu, no nie, no orgazm, przysięgam wam orgazm. No i zobaczcie, jak to jest zapakowane. Przecież jak to się dobrze wypali, to ja to mogę umyć i ja z tego mogę pić. <laughs> Mega. Eee, co jeszcze kupiłam w T K Maxx? Kupiłam sobie sól, e, tym razem inną, bo nie było z tej firmy, której ja zawsze kupuję, a nie mieliśmy czasu zajechać do Home Bargains. Także doktor Teal's, ona jest trochę droższa, bo kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, to jest sól, która jest robiona e, w Stanach Zjednoczonych, jest robiona z prawdziwego mleka proteinowego, e, jest z różą, e, ona jest nie tyle na... Jest i na bolące mięśnie, jest tu napisane, helps ease aches and soreness from muscle pain, ale także przez to, że jest zrobiona z mleka, po użyciu tej soli ponoć nasza skóra jest bardzo taka delikatna i taka smooth i pachnie różami, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jest to róża, mleko proteinowe, dwie, dwie takie jakby kubki powinno się nalać i po prostu się relaksować. Jest nietestowana na zwierzętach. No nie wiem, zobaczymy. Taka sól. Będę pierwszy raz testować i do tego muszę tak zobaczyć, żeby on nie widział, ale na razie się patrzy, także poczekajcie chwilę.
Wzięłam sobie też, jak wiecie, moje skraby z Fluff się skończyły. Zamówiłam ten polski, ale też już jestem w połowie zużycia. Także wzięłam sobie taki zestaw Body Scrub Trio. I mamy tutaj liczi z różą, dwieście sześćdziesiąt gram, dwieście sześćdziesiąt malina z wanilią i dwieście sześćdziesiąt gram e, miód z blueberry. I to są cukrowe, moje ulubione skraby do ciała są cukrowe. I one są właśnie tak zapakowane, bardzo fajnie i kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy. Także jestem ich bardzo ciekawa. Ja kocham skraby do ciała. Jak mam, nie mówię jak biorę prysznic, to nie, ale jak biorę kąpiel, to ja muszę mieć skrab. No po prostu muszę. Ostatnio zapomniałam, a wykończyłam opakowanie, to wychodziłam z wanny, trzęsłam się cała, zimno mi było, żeby tylko iść do pokoju i wziąć sobie skrab, bo ja muszę mieć. Także jestem ciekawa. Wiem, że nie były super tanie, ale też nie są jakieś super drogie. dziesięć funtów za trzy opakowania, nie ma tragedii. I teraz Wam pokażę, a jeszcze nie. E, przy kasie wzięłam sobie staniczek sportowy, słuchajcie, w rozmiarze medium za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, słuchajcie, z Pumki za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. On ma tutaj takie, e, jak się to mówi? E, tak jest e, robiony. Mam nadzieję, że nie jest za duży, bo to jest niby M K, ale wydaje się dość duża M K, a ja nie lubię, jak staniki sportowe są za duże, bo oni robią swoje roboty, ale zobaczcie. Przepiękny jest. Wzięłam dlatego tylko jeden. Były też czarne, ale czarne były chyba tylko eski. Były ogólnie różne kolory, ale mówię nie, wezmę sobie jeden, zobaczę, jak jest wygodny, czy rozmiar dobry i zobaczę. Ale ta pumka ślicznie to wygląda, mega mi się to spodobało i ej, hello, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za stanik sportowy Pumy to jest naprawdę mało kasy. I teraz, tak jak Wam mówiłam, Andre zabawka, którą on chciał, to jest za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to świnka. Ale jaka słodka, nawet nie wiedziałam, że ona jest taka słodka. Cześć! Zrobię sobie zdjęcie z nią później. E, nie będę wciskać, oho, już zobaczył chyba. A ja za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zobaczcie, a, jaki zajebisty potwór. Mega. I on... Co? A co ty tu przysiadłeś? Mhm. No mega jest. I on ma takie łapy. I tak, tu jest właśnie taka e, to. I tu ma jeszcze squeak. No zobaczcie, dajcie znać, kto wygrał w wyborze misia. Ja czy Andre? One inaczej piszczą też. Czekam na głosy poniżej. Ja czy Andre, ja czy Andre, ja czy Andre. Ostatnio mi ktoś napisał, e, żebym e, nie pokazywała mojego męża, bo e, oglądalność mi spadnie. No trudno. E, z te z was, które lubią mojego męża oglądać, będzie na pewno jeszcze w odcinkach. Ale nieważne. Dawajcie znać, kto wygrał. Buster, która wybierasz? A tu zobacz, ale to jest fajne.
Które wybierasz? Oba chcesz, co? Ale ten jest od taty, tata ci musi dać. O, jaki ogonek. Pies <laughs> Nie, ten jest od taty, nie wolno tego, nie. Nie wolno. Chyba bardziej mu przypasowała świnka. Zobaczcie, jak szuka. Także e, dajcie znać w komentarzach poniżej. Ja jeszcze nie kończę z wanny. E, przywit- o, już bierze to. Przywitam się z Wami z wanny i dacie mi zna- i dam Wam znać, kto wygrał rozdanko. Bastulka. Bastulka! Chciałam Wam powiedzieć, nic tutaj nie widać, także spoko. Świeca Pumpkin Spice Latte jest zapalona i pachnie niesamowicie. Najpierw zapaliłam i zeszłam na chwilę na dół i słuchajcie, na dole też czułam zapach normalnie słodkiej kawy, także naprawdę, naprawdę Wam polecam. A jestem w ogóle w szoku, bo sprawdziłam moją wagę i jest niska, także coś tam się dzieje, nie wiem co, ale jest okej. Myślałam, że będzie źle, a jest niższa dużo niż była rano, także a już dzisiaj nic nie jem, także szok, szok i niedowierzenie. Ale dobra, kończę, wybieramy sobie zwycięzcę i już z drugiej strony Wam powiem co, jak, po co, na co. Dobra, słuchajcie, jesteśmy, jedziemy z koksem, nie przejmujemy się brudnym ekranem, a po prostu to nie jest laptop, którego używam cały czas. Jestem singielko, dodawaj jak najwięcej. Aneta Czereba, gratuluję kochana, jak szybko poszło, wygrałaś rozdanie u mnie. E, Aneta jest ze mną, pff, e, popraw mnie w komentarzach kochana, ale wydaje mi się, że może nie od początku, ale myślę, że prawie od początku jest zawsze na filmach, a nawet jak nie jest na bieżąco, to później nadrabia wszystkie, wszystkie filmy. Jest, nie muszę sprawdzać, na pewno jest moją subskrybentką i jest napisana jestem singielką, czyli um, to, co chciałam, mam. Wydaje mi się, że Aneta już kiedyś u mnie wygrała, nie jestem pewna, e, ale kochana, pisz mi w komentarzu poniżej. Ja nie wiem, kiedy ten film się wyświetlił, ale bardzo Cię proszę, jak najszybciej odezwij się na mojego maila sylwciarz gmail kropka com. E, chyba masz, a jak nie masz, to napisz w komentarzu poniżej, ja Ci napiszę i e, wyślę Ci paczuszkę jak najszybciej. Także dziękuję wszystkim, że braliście udział. E, ja się jeszcze z Wami zobaczę raz, poczekajcie chwilkę. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału. Anetka wygrała. Słuchajcie, to nie jest pierwsze i to nie jest ostatnie rozdanie u mnie na kanale. W ogóle patrzę, jak tam, tam się wyświetla i patrzę, czy tam nic na gości mojej nie widać. W każdym razie nie jest to pierwsze, nie jest to ostatnie rozdanie. Um, mam przez te pięć tygodni siedemdziesiąt chyba pięć nowych osób. Ja w tamtym roku przez cały rok tyle nie uzbierałam. Także kto wie, może uda się dozbierać dwa tysiące subskrypcji już niedługo. Fajnie by było. Nie obraziłabym się, także zapraszam. Na pewno będzie jeszcze jakieś inne rozdanie pomiędzy. Ja lubię się dzielić.
Także e, zachęcam i e, fajnie, jakby ktoś trafił przez przypadek na ten film. E, ostatnio właśnie, o moja świeca, ostatnio właśnie ktoś napisał pod kogoś innego filmem, że te rozdania są e, pic na wodę, bo zawsze youtuberki ustawiają tak system, żeby inna youtuberka wygrała, żeby ta inna youtuberka pokazała, że dostała paczkę od innej youtuberki i wtedy się zbiera subskrypcje. Także jak widać, to nie jest e, tak. E, ja myślę, że na bardzo dużo rozdań, które robiłam u mnie na kanale, zazwyczaj są osoby, które nie mają kanałów, które wygrywały, także o czymś to świadczy. No, tak chciałam tylko powiedzieć. Fajnie, jestem zadowolona, to już jest zrobione. Jesteśmy, mamy z głowy. Teraz zauważyłam w ogóle, że Andziaks dodała nowy film, także sobie włączę i e, będę oglądać. I wiecie co, ostatnio e, pokochałam sekcję komentarzy u Luki i Andziaks, bo można ich nie lubić, można ich e, cokolwiek, ale po prostu to, jaka fala hejtu się e, zbiera na, na, na niej. E, oni teraz nagrali Q and A, e, mają piękny dom, pięknie zrobiony na bogato i Luka sobie zażartował, że chciałby powiesić e, kosz do koszykówki. I ona mówi, że no nie, no nie bardzo, no nie dziwię jej się, słuchajcie, piękny dom i jakiś beznadziejny, wiecie, kosz. I później jak on powiedział, że jakiś tam szklany, specjalny znajdzie, to już tak bardziej. I to nie jest tak, że ona mu zabroniła mieć tego kosza, tylko nie zgodziła się z tym, gdzie on powinien być. Boże, z tego wyszła taka afera, słuchajcie, że bidny chłop, że to, że tamto, że ona wszystko zaprojektowała, ona zrobiła. Widocznie taki mają podział obowiązków w związku. Ja nie wiem, czego ludzie nie rozumieją. Na przykład u nas w domu, wszystko co jest u nas w domu w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ja zrobiłam jak ja chciałam, jak się wprowadziliśmy. Jedyna rzecz, którą my podzieliliśmy sobie, to że Andre robi ogród i ja nie mam do gadania nic. Tak nam jest lepiej, tak nam jest dobrze. Koniec, kropka. I teraz ktoś może powiedzieć, Boże, co za maciora, nie pozwoliła chłopu nic w domu zrobić. Różne są związki. Każdy lubi się dzielić inaczej. W ogóle też na Lukę poleciał hejt, że o, że sprzątaczkę mają, że sobie mają catering dietetyczny, że do restauracji chodzą. Jak mają taką opcję, to po chuj, za przeproszeniem, mają stać nad garami, jeżeli tego nie lubią. Ja osobiście, ponieważ sama nie lubię gotować, gdybym miała e, gotówkę taką, to bym sobie sama robiła catering, żeby nie musieć gotować i nie uważam w tym nic, nic złego. Gdyby mnie było stać na panią sprzątającą, też bym miała panią sprzątającą i bym miała czas na swoje e, pasje, zamiast siedzieć w kuchni czy przy garach. Także nie wiem, wydaje mi się ciągle, że to jest jednak zazdrość ludzka, e, bo kto by nie chciał mieć w domu sprzątaczki? Chyba że są osoby, które lubią sprzątać. Ja mam znajomych, które lubią, ale jak ktoś nie lubi i stać go na to, żeby sobie kogoś zatrudnić, to nie dość, że ta osoba się cieszy, bo jest zatrudniona, to jeszcze oni mają fajnie w domu posprzątane. Ja nie widzę w tym nic złego, a wy? Dajcie znać. Buster, słuchajcie, poszedł spać, e, świnka wygrała, także Andre wygrał, chociaż Monstera też mi nie pozwala zabrać, także obie są jego, ale jednak świnka Trochę wygrała. Jestem ciekawa, co Wy napiszecie w komentarzach. A teraz już żegnam się z Wami i widzę się na vlogu, nie wiem kiedy, jutro, pojutrze, za pięć dni. Zobaczymy. I jeszcze raz, Anetka, gratuluję.